Podwyżka opłat za przejazd autostradą A2 tłumaczona jest m.in. wzrostem kosztów usług budowlanych, materiałów. Czy do Was, do Ministerstwa Infrastruktury trafia takie wytłumaczenie i ono jest akceptowalne?
Nie jest akceptowalne. Koncesjonariusz, z którym umowa została zawarta kilkanaście lat temu, niestety nie jest ograniczany naszymi decyzjami. Gdybyśmy mieli taką możliwość, oczywiście nie zgodzilibyśmy się na takie opłaty, które w tej chwili są na A2, na tych odcinkach zarządzanych przez Autostradę Wielkopolską. Przecież również Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad posiada płatne odcinki autostradowe i tam podwyżek od wielu lat nie było i nie będzie. Uważamy, że drogi autostradowe to są te, które zbierają ruch tranzytowy i ruch ciężki, powinny być dostępne w jak największej możliwości, też jeżeli chodzi o właśnie niskie koszty opłat za ich korzystanie. Także no szkoda, że nie mamy w ręku możliwości zablokowania tych podwyżek. Tak jak powiedziałem, państwo w przeszłości decyzjami poprzednich rządów wyzbyło się tej możliwości. Autostrada Wielkopolska może te opłaty kreować dowolnie, no i nie mamy możliwości ich zablokowania. Natomiast to, co możemy zrobić, to, tak jak mówię, nie podnosić na tych odcinkach, na których zarządzającym jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. No i to właśnie realizujemy.
Z tego co pamiętam, minister Andrzej Adamczyk parę tygodni temu zapowiedział, że umowa z koncesjonariuszem na A4 ze Stalexportem przedłużana nie będzie. Czy Ministerstwo Infrastruktury, pan podtrzymuje, że to jest w mocy, że generalnie powoli jesteśmy świadkami końca zarządzania tej autostrady przez prywatny podmiot?
Nie sprawdził się układ, w którym koncesjonariusz, czyli prywatny podmiot, zarządza drogą szybkiego ruchu. I kwestia opłat, ale też kwestia innych uzgodnień. Ja podpisuję mnóstwo pism właśnie do koncesjonariuszy, które określają jakby nasze wzajemne relacje. Dużo prostsze jest, bardziej przejrzyste, no i tańsze, jeżeli zarządzającym drogami szybkiego ruchu jest państwo. Koncesja na A4 Stalexportowi kończy się w roku 2027, czyli bliżej niż Autostradzie Wielkopolskiej, bo tam w 2037 i 38 bodajże. Także ta perspektywa jest jeszcze kilkunastu lat. Natomiast, tak jak mówiłem, zdecydowanie czytelniejszy, przejrzystszy i tańszy układ jest taki, kiedy zarządzającym drogą szybkiego ruchu jest Zarządca państwowy.
Czyli rozumiem, że my jako kierowcy w perspektywie do przed rokiem 2040 mamy się spodziewać tak naprawdę jednego zarządcy i jednego miejsca, w którym płacić będziemy za wszystkie autostrady w Polsce.
To znaczy, no, będziemy dochodzić do tego z czasem, bo tak jak mówię, umowy koncesyjne są na określone terminy. Najbliższy, tak jak mówię, kończy się Stalexportowi w roku 2027. Już w kolejnej dekadzie tego wieku ten termin będzie kończył się Autostradzie Wielkopolskiej między innymi. Także no, musimy cierpliwie czekać właśnie do tych lat, aby ten temat uporządkować.
Macie problem z rozstrzyganiem przetargów na drogi. Miało być ich 450 km rozstrzygniętych, jest niespełna 100. Gdzie jest największy problem i czy jest szansa, że po prostu te kontrakty też będą w jakiś sposób rewaloryzowane?
Procedura odwoławcza. Tutaj nie ma co ukrywać, że trwa walka o zadania inwestycyjne, które są realizowane przez Ministerstwo Infrastruktury, czyli Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Firmy bardzo mocno z sobą konkurują, wykorzystują narzędzia prawne, które są w gestii, czyli odwołania albo do Krajowej Izby Odwoławczej, albo do kolejnej instancji odwoławczej. Także to jest ten jakby główny przedmiot tego, że no oczekujemy od momentu rozstrzygnięcia przetargu do momentu podpisania umowy kilka miesięcy. Oczywiście następnie procedura uzgodnieniowa z Urzędem Zamówień Publicznych i takie formalne potwierdzenie, że jest wszystko ok. Nie są problemem finanse. Mamy środki finansowe na inwestycje drogowe. Przecież zwaloryzowaliśmy kontrakty, które zostały zawarte w przeszłości. Wcześniej to nie było możliwe, jednak opinia UZP z marca tego roku dała nam taką prawną podstawę do tego, żeby te kontrakty zwaloryzować, czyli podnieść waloryzację z 5, co do zasady z 5 do 10%, żeby utrzymać inwestycje, które teraz są realizowane, a wiadomo, że inflacja też w sektorze budowlanym jest, występuje. To pozwoliło uspokoić rynek. Żaden kontrakt, podkreślam, żaden kontrakt na inwestycje, czy to z programu budowy dróg krajowych, czy to z programu budowy 100 obwodnic, żaden kontrakt wieloletni utrzymaniowy nie został rozwiązany, także pokazuje, że jesteśmy tutaj skuteczni. I tak jak mówię, finanse nie są problemem. Jeżeli ta procedura jeszcze trwa, to oznacza, że są odwołania, że są posiedzenia organów odwoławczych, no i to powoduje, że ten czas jest wydłużany.
Jesteśmy w trakcie w sumie przedłużającego się kryzysu surowcowego.
To oczywiście dotyczy głównie energetyki, ale budowlanka też ma swoje problemy. Gdzie wy w resorcie widzicie największy problem, jeżeli chodzi o jakiś konkretny materiał budowlany, o surowiec, gdzie po prostu może być problem wynikający nie z tego, że nie da się za niego zapłacić, tylko nie można go dostać?
Sytuacja się ustabilizowała. Na początku wojny na Ukrainie faktycznie problem był ze stalą, z jej dostępnością i z ceną. Też chwilowo była wątpliwość, było ryzyko, że nie będzie paliwa, ropy, która służy do napędzania maszyn budowlanych. Natomiast ta sytuacja jest ustabilizowana. Nie mamy jakichś negatywnych sygnałów od branży wykonawczej, od branży budowlanej o systemowych problemach. Oczywiście gdzieś tam punktowo może coś się wydarzyć, ten łańcuch może zostać przerwany. W trakcie COVID-u też mieliśmy tego typu problemy, natomiast systemowo sytuacja jest opanowana. Także te nasze zamierzenia na rok 2022, jeżeli chodzi o dokończenie inwestycji, które zgodnie z harmonogramem miały zostać zakończone w tym roku, zostaną zrealizowane. Także to tutaj sytuacja jest pod kontrolą i na tą chwilę nie ma powodów do tego, żeby martwić się i w jakiś sposób reagować na to, co się dzieje, bo jeszcze raz powtarzam, na tą chwilę nie mamy systemowych problemów.